Chwila, anuluj transakcję. Chciałbym dostać kamienia, ponieważ kamień będzie mi bardziej potrzebny. E, I myślę, że kamień możemy spokojnie sobie zużyć. E, w sumie to też. Dobrze. Zamknijmy to. Dostaliśmy jakieś bonusy, dostaliśmy wiadomości. E, Teodor, prezencik, bla bla bla. No, koniec fazy beta. Tu twój brat, słyszałem, że prze-, przeniosłeś się na nową wyspę, by tam wznieść osadę. Moje gratulacje, pozwoliłem sobie przekazać trochę zasobów do twojego menu gwiazdy, aby dopomóc ci w rozwoju. Mam nadzieję, że kiedyś zaprosisz mnie do siebie. Wiele mógłbym się od ciebie nauczyć. Wszystkiego dobrego, Teodor. Jak wiewiórka. Teodorze. Dobrze, zakończmy to zadanie z listem. Dostaliśmy dziesięć sztuk złota. <clears throat> Także będzie się działo, będziemy mogli to wszystko przechlać, jak się tylko będziemy chcieli kupić. E, I jak widzicie, zadania się tu sypią. Trzeba czasami chyba jednak chwileczkę poczekać, żeby coś ogarnąć, bądź jak widzieliście przed chwilą pokombinować, zobaczyć, gdzie te zadania mamy jeszcze niedokończone, e, bądź coś innego porobić. Także nie jest tak źle, myślałem, że będzie troszeczkę gorzej. E, użyj funkcji zbuduj natychmiast, e, aby od razu zakończyć konstrukcję budynku. Em, I za to dostaniemy klejnoty i deski. Okej. E, Pozostały czas osiem minut dwadzieścia sześć sekund. Um, jak widzicie, dostaliśmy klejnoty, które zaraz e, straciliśmy, żeby dostać je ponownie. Prawdopodobnie. Można je oczywiście chyba tu tak na bieżąco dokupić. Także jeżeli tylko potrzebujemy, pyk, wpadamy, kupujemy siedemnaście tysięcy za dwieście złotych. To jest na pewno dobry biznes. E, jeżeli ktoś ma za dużo pieniędzy, proszę was, kupujcie sobie, jeżeli tylko macie taką ochotę. Bitly mi się tu wyświetla. E, dobrze, czekamy w takim wypadku na kolejne zadanie. Jak widzicie, trochę tej wyspy jeszcze mam do odkrycia, także prawdopodobnie będzie gdzieś tutaj jeszcze jakiś wróg ukryty, bądź, bądź nie wiem co. Nie mam żadnego pojęcia, czego się tu jeszcze możemy spodziewać. Na pewno będą jakieś inne zadania, e, i trzeba będzie coś z tym kombinować, ale miejmy nadzieję, że nie będzie tak źle i nie będzie tak tragicznie, jak do tej pory mi idzie. E, widzicie co, ja się muszę niestety napić, także należy mi się, należy mi się, ponieważ ja już ledwo gadam. Oh. Zdecydowanie polecam. Polecam mieć zawsze gdzieś picie w pobliżu. Jeżeli tylko jest, zaczynacie nagrywać, o czym zawsze wspominam, <clears throat> przygotujcie sobie picie, poćwiczy, poćwiczcie sobie trochę spokojnie gadanie, a później się nie stresujcie podczas nagrywania, zawsze możecie nagrać drugi raz, <clears throat> bo wiele osób stresuje się bez potrzeby. Ale skoro nic się nie dzieje, to może pogadamy sobie troszkę o tym meetupie. Jak było i tak dalej, co się działo. I widzę, że tu Małe złe rzeczy się podziały, ponieważ ja skróciłem trochę obraz, jak pracowałem sobie przedtem na przeglądarce i teraz dopiero zauważyłem, że będziecie mieć przycięty obraz z prawej strony trosz-, troszeczkę. To nie będzie jakoś chyba tam bardzo wpływ-, wpływało na waszą rozgrywkę i oglądanie tego, ale widzę, że niepotrzebnie to zrobiłem. W każdym razie meetup. Przyjechałem w piątek, e, do Krakowa. Podjechałem pod dom taksóweczką. Było pięknie, ładnie, super. W końcu wszystkich spotkałem. Oczywiście pierwszą osobą... Nie, czekajcie, źle, co ja gadam. Nie przyjechałem pod dom, przyjechałem pod tą halę, gdzie się odbywało wszystko. Tam oczywiście była już Barteczka, ponieważ czekała. Przyjechaliśmy praktycznie w tym samym czasie mniej więcej do Krakowa. Tylko że ona jechała tam samochodem, a ja no busem. Bo jakoś tak no, bez sensu, żebyśmy się ugadywali, że mamy się spotkać w jednym miejscu, bo inaczej to planowaliśmy. W każdym razie spotkaliśmy się pod halą, czekaliśmy tam na ludzi, ponieważ oni czekali na taksówkę, szybko live, szybko informacje i tak dalej, to wszystko trzeba było przekazać. Później było jeszcze troszeczkę montowania, troszeczkę roboty na samej hali, ale ogólnie przygotowanie poszło w miarę szybko i sprawnie. Trzeba było przygotować tą salę, tam rozłożyć stoły. Przy okazji przejechał jeszcze Cupa, także z Albertem można było pogadać, który tam się tym wszystkim zajmuje i pozdrawiam Alberta, bo naprawdę fajny koleś. Oczywiście porozwieszaliśmy tam jeszcze jakieś reklamy, sprawdzenie wszystkiego, czy wszystko jest, co powinno być. No i wracaliśmy do domu. W domu oczywiście czekała na nas jeszcze dodatkowa robota i cieszymy się bardzo, że to zrobiliśmy, ponieważ napisaliśmy tam tak cholerną ilość kartek z autografami, z naszymi podpisami, że to nam na pewno pomogło na drugi dzień, gdy już był właśnie meetup. E, I trochę się zaczynam bać, że tu zadanie kolejne mi nie wyskoczy, ale pogadajmy sobie dalej e, o tym meetupie. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Doskonała produkcja drewna. No tak, mogli mnie chociaż poinformować, że ja tu muszę mieć trzy chaty leśnika. Co za dziady. Dobrze, dobudujmy sobie w takim wypadku te chaty leśnika za chwileczkę. E, I ja sobie tu będę szalał. W międzyczasie opowiadając o tym, jak to wyglądało wszystko tam jeszcze. Nie tu. E, czyli tak, przyjechałem, przyjechaliśmy tam wszyscy już do tego domku. E, zebraliśmy się i było naprawdę, naprawdę świetnie. E, nie spodziewałem się, że będę się tak dobrze bawił. Czułem się z tymi ludźmi tak swobodnie, jakbym, nie wiem, znał ich co najmniej od początku życia. E, I po prostu ja już za nimi tęsknię. Mam nadzieję, że spotkamy się w miarę szybko. E, na pewno, na pewno P G A nam będzie wchodziło w grę. Ale jak wyglądał drugi dzień, czyli sobota, sam meetup.
Godzina siódma rano, byliśmy już praktycznie na miejscu, czy tam troszeczkę po siódmej. Oczywiście już było troszkę, troszeczkę ludzi, którzy mieli wchodzić od dziewiątej, od dziesiątej. E, także już troszeczkę ludzi stało przed bramą. Oczywiście tam wpadliśmy na salę, wszystko ogarnianie na szybko, na szybko, na szybko. Przygotowanie wszystkiego, później już zaczęło się bieganie, ponieważ mały stresik, nie wiedzieliśmy, jak to wszystko wyjdzie, co tam się będzie działo. E, ale ogólnie to było straszne. <laughs> Tak w skrócie było strasznie, ponieważ ludzie wszyscy naraz chcieli wejść. Tutaj bilety, tutaj sprawdzanie, tutaj opaski, tutaj koszulki, tutaj V I P-y. Ludzie wszystko chcieli naraz załatwić w jednej chwili i oczywiście lecieć pod scenę, już kogoś tam dorwać, robić zdjęcia, uściskać i tak dalej. To było naprawdę mega fajne, ale z drugiej strony to jest też mega męczące, ponieważ my też chcieliśmy jak najszybciej to wszystko tam ogarnąć, a tutaj co chwilkę podpisik, zdjęcie i tak dalej. I uwierzcie, na to schodzi bardzo dużo, bardzo dużo czasu. Oczywiście dało się wszystko zrobić, ale to, to było właśnie to pierwsze, to chyba takie naprawdę duże spotkanie e, i każdy się trochę tak przejmował, e, ale później, później już było spoko. No i gdy to zakończyliśmy, oczywiście pod sam koniec zdjęcia, autografy i e, no niestety musieliśmy troszeczkę ludzi poganiać. Staraliśmy się z wszystkimi pogadać, wszystki, z wszystkimi tam gdzieś podpisy, poskładać zdjęcia, porobić i tak dalej. E, ale też gonił nas czas, że zaraz będzie ta druga grupa, że musimy też jeszcze trochę przygotować, szybko sprzątnąć tam. E, ale w miarę szybko się wyrobiliśmy, później weszła druga grupa, co już oczywiście była trochę bardziej ogarnięta, ponieważ też tam zwężyliśmy drogę. Inne pierdoły. Właśnie wyskoczyło mi zadanie, które zauważyłem. Dobra, także ja sobie tutaj zakończę to zadanie. Będziemy chyba czekać na kolejne i prawdopodobnie chwilkę czekania będzie, ale dobrze, opowiadam dalej. Um, nie, nie, nie naopowiadałem się, otrzymujesz nowe zadanie. E, posiadaj co najmniej daną liczbę tartaków, czyli dwie sztuki tartaków musimy wbudować. <clears throat> Nie wiem, czy muszę, muszę. Niestety takie zadanie. Zbudujemy sobie ten kichany tartak. W ogóle mnie to nie cieszy, że muszę go zbudować. Zbudujemy sobie go tutaj, niech sobie będzie. E, w każdym razie druga grupa już była trochę bardziej ogarnięta, ponieważ jak wiecie, starsze osoby tak bardzo nie szalały. E, ale też lepiej się przygotowaliśmy, zwęziliśmy troszeczkę tam miejsce do przechodzenia, ludzie mogli na bieżąco wchodzić. E, I całkiem, całkiem spokojnie, już ludzie tam naprawdę nie biegali, tak nie wrzeszczeli z samego rana, jednak dzieciaki, dzieciaki na pewno jakieś podniecenie tutaj, że zobaczyły tam wszystkich swoich YouTube, youtuberów, których oglądają od dłuższego czasu. I na pewno fajne uczucie dla nich to musiało być, jak i dla nas, ponieważ to było takie, o Boże, ludzie biegną do mnie, chcą ze mną zdjęcie i takie naprawdę fajne to było. Um, ale później już było spoko, naprawdę te wszystkie krzyki, te wszystkie filmy, mam nadzieję, że to jak najlepiej wyjdzie. Ja niestety nie nagrałem praktycznie wcale materiału, ale starałem się z wszystkimi zrobić zdjęcia, wszędzie się gdzieś podpisać, jeżeli ktoś chciał. I to było naprawdę przesympatyczne uczucie, takie fajne, przytulić się do kogoś i słyszeć słowa, że jest się fajnym człowiekiem, że fajne filmy się kręci, to jest takie miłe w ogóle.
Dobrze, przejdźmy do tego zadania. <clears throat> Mamy dwa tartaki, jest super. Dostaliśmy kolejne nagrody. E, czekamy na kolejne zadania. E, mam nadzieję, że w miarę szybko się pojawi. Dziękuję. Kolejne zadanie jest. E, co my tutaj mamy? Otwórz okno informacji gospodarczych. E, no super. Informuje mnie, że tutaj mamy suwak. Ok, kliknąć miałem na deskę. E, i kliknąłem. Dobrze, wykonaj zadanie. Spoko, takie <laughs> zadania mogę wykonywać. Jak obsługiwać okienko informacyjne. O tak, warsztat kamieniarza w końcu będziemy mieć dostępny. Piąty poziom. Jak widzicie, w miarę szybko się to zdobywa. Siedzę sobie tu ile może z pół godzinki, pierwszy dzień. E, loguj się codziennie, żeby otrzymywać więcej nagród. Uwaga, jeśli zapomnisz zalogować się chociaż w jednym dniu, cały proces będziesz musiał rozpocząć od nowa. Bardzo fajne rozwiązanie, czyli jeżeli będę codziennie się logował na tą grę, to będę musiał to robić teraz, to będę dostawał oczywiście jakiś kamień, później pewnie jakieś dodatkowe nagrody, ale jak widzicie, przy siódmym dniu zawsze dostajemy te klejnoty, czyli też nie jest jakiś problem, nie musimy tam ostatecznie kupować tych klejnotów, bo zawsze dostaniemy je po tygodniu, także warto chyba sobie tak posiedzieć, zalogować się na dziennie, tam ustawić sobie na stronę startową pięć minut, pyk, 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 zalogowaliśmy się, jest ok, dostajemy bonusik. Także całkiem spoko. Dostałem nową wiadomość. Cichy wąż. Udało ci się wykonać zadanie, otrzymujesz nagrodę. Ok, dziękuję. Dostałem pięćdziesiąt surowców kamienia. Nowe zadanie sprawdźmy, tak miałem. Wybierz tawernę za pomocą kursora myszy. Zaciągnij na służbę daną liczbę geologów. Jedną, jedną osobę. E, dobrze, tawerna i geolog. Kosztuje stówkę. Dostaliśmy stówkę w międzyczasie. Dobrze, w każdym razie jak widzicie w tawernie możemy znaleźć przeróżnych ludzi, e, którzy na pewno będą nam w czymś pomagać. Nowy geolog gotowy do pracy. Znajdziesz go w menu gwiazdy. Dobrze, najpierw zakończmy zadanie, żeby mogło pojawić się kolejne, ponieważ prawdopodobnie nie pojawi się, dopóki poprzedniego nie zakończymy. Jak widzicie, bla bla bla. Znajdź daną liczbę nowych złóż kamienia, czyli jedno złoże na pewno gdzieś w tych górach się tu będzie znajdować. Musimy naszego kochanego geologa tutaj przeszukać, znajdź złoże kamienia. Dwie minuty będzie szukał, czyli prawdopodobnie on tu sobie powinien gdzieś wyjść i powinien sobie tak pomału... What the hell? <laughs> Jaki dziwny głos. On powinien sobie tutaj kratka po kratce szukać tych złóż, bo tak to przynajmniej wyglądało w starej wersji. E, otwórz menu gwiazdy, kliknij na geologu. Ja to już zrobiłem, proszę pana. E, nagrody tutaj. E, coś tu, coś tu kombinują.
Skróć o połowę czas. Mm, oczywiście dostałem w międzyczasie jeszcze klejnociki. No dobrze, skróćmy połowę, będziemy tylko minutę czekać. E, także zakończyłem chyba na tym, że była... O, wykonano zadanie. Że była druga grupa, było troszeczkę mniej ludzi. E, wiele osób niecierpliwiło się z tego powodu, że a, macie tyle tam miejsca, jeszcze można byłoby wejść, że bilety chcieliby kupić i tak dalej, ale mieliśmy ograniczoną ilość tych miejsc. Bilety można było kupić miesiąc wcześniej, o czym była informacja. Także trochę takie niepoważne podejście ze strony rodziców, ponieważ to rodzice tak podchodzili do tego. I to było takie, no dobrze, proszę Państwa, ale my o tym informowaliśmy miesiąc wcześniej, a nie dwa dni przed, że robi się imprezę. E, I oni, a bo chcieliśmy kupić na miejscu.
Yippee!
Ta, jupi, no świetnie. Znalazł osiemdziesiąt sześć kamienia. Wykonano zadanie. Także zakończmy sobie to. I to było trochę przykre, ponieważ musieliśmy odmówić chyba z tysiąc osób, które tam przyszły, ponieważ też ograniczało nas miejsce na sali i mogło wejść tysiąc dwieście osób, ponieważ przepisy tam pożarowe i tak dalej. To nas strasznie ograniczyło. <clears throat> Ale kolejne, kolejne spotkanie, kolejny meetup już planujemy, czyli za rok prawdopodobnie będzie się dużo działo i będzie naprawdę duża impreza. Prawdopodobnie Warszawa i myślę, że będzie bosko. Musi być. Posiadaj co najmniej daną liczbę warsztatów kamieniarza, jedną sztukę, ok. Zróbmy sobie tego kamieniarza. E, czemu by i nie? Ciebie postawimy. Możemy gdzieś tutaj cię tak blisko postawić. E, dobra, tutaj cię ropniemy. Nie muszą wtedy drewna wycinać i w miarę szybko to powstanie. Okej, skończyłem na tym, że tam na rodziców narzekałem. Było kilka osób też takich niemiłych i to tam naprawdę, e, ale ja rozumiem, że to nerwy, stres i tak dalej, tłok, także wszyscy mieli też dosyć. E, I trzeba do tego podejść też tak na spokojnie, a nie jednak rzucać się do gardeł. Także ja tego jakoś za bardzo do siebie nie wziąłem. E, mam nadzieję, że to trafiło tam do uszu, w które miały trafić. E, no i rozmawiałeś też z tymi osobami, żeby jednak się nie denerwowały bez potrzeby, ponieważ wszystkie dzieciaki na pewno chciałyby być dłużej z nami, pogadać i tak dalej, poprzytulać się, uściskać, uścisnąć dłoń, kurde, podpisy zebrać i, i naprawdę jakoś to ogarnąć. E, wiem, że kilka, kilkanaście osób porównywało mój zlot z Huśkiem do tego tutaj i że też to widziało w ten sposób, że na przykład wyjdziemy gdzieś tam na salę, że będzie można stanąć gdzieś tam, nie wiem, w kółeczku, pogadać i tak dalej.
E, ale szczerze, przy tak dużej grupie to byłoby naprawdę horrendalnie ciężkie i to tak strasznie, ponieważ ja widziałem, co się stało z Remkiem na filmiku, że po prostu dzieciaki zaczęły go szarpać i wywrócił się tam po prostu w tym tłumie i cały tłum po prostu był tak ściśnięty, że cały ten tłum tam, nie wiem, na odcinku pięciu metrów dookoła też wszystko legło na ziemi. I to było trochę dziwne, ponieważ troszkę więcej spokoju, troszkę więcej ogłady, a byli też rodzice, którzy też nie pilnowali dzieciaków i to było takie trochę nieprzemyślane z ich strony, że jednak powinni trochę zwrócić uwagę na to, co ich dzieciaki robią, a nie jednak zostawmy to, niech sobie szaleją, ponieważ nas była tylko siódemka, która to miała ogarnąć i kilka osób z ochrony, a to jednak tłum straszny był, także, także działo się dużo. Oczywiście przy drugiej grupie już tego nie było, bo było naprawdę fajne ujęcie i to mam nadzieję, że zobaczycie, jak to Remek sklei wszystko tam i wrzuci, że wchodzi w tłum, a ludzie się po prostu rozchodzą, tam piąteczki przybijają. Naprawdę to musiało być mega uczucie. Eee, w ogóle tam, nie wiem, przejść przez taki tłum i tak na spokojnie po tym pierwszym przeżyciu, bo wiem, że jak się mógł czuć, że Boże, żeby tylko to się znowu nie stało, żeby ktoś sobie czegoś nie zrobił. Eee, bo jednak staraliśmy się, żeby tu jakieś bezpieczeństwo też zapewnić. Ale myślę, że wyszło ogólnie bardzo fajnie. Ja jestem bardzo zadowolony z tego wszystkiego. Ale zobaczmy sobie jeszcze na to zadanie. Wykonaj zadanie użycia jedzenia. What? Jeśli chcesz korzystać z premii, musisz w tym celu podjąć tylko kilka niezbędnych krok-, kroków. Gdy ukończysz tę serię zadań, zyskasz możliwość stworzenia i użycia jednej prostej premii. Krótka seria zadań, aby zakończyć gotowe bla bla bla. Zrealizuj wszystkie zlecenia poboczne. Okej. Znajdź daną liczbę nowych złóż kamieni, jedną sztukę, to znalazłem. Przecież on tu już pracuje. Wiele złóż i budowa natychmiast. To zakończmy. Okej, a to? Czemu mi tego zadania nie zaliczyło? Może masz czas dozbierać tego kamienia? Przecież znalazłem tym geologiem. Miałem na to kasy, ludzie. W każdym razie, e, powracając do tego meetupu, chciałbym jeszcze, jak, jak było to tak cholernie męczące, tak naprawdę strasznie byliśmy styrani pod koniec dnia, to naprawdę chciałbym jeszcze raz to przeżyć. <laughs> Nawet dwa dni pod rząd. To było naprawdę tak mega duże przeżycie, że to jest tak ciężko opisać. Ja żałuję tylko, że nie mogłem tam chodzić co chwilę z kamerą i z aparatem i robić wszystkim zdjęć naokoło, ale na kolejnym meetupie nie odpuszczę nikomu. Z wszystkim będę robił zdjęcia, z wszystkimi sobie będę robił fotki, z wszystkimi będę chciał pogadać, wszystkich będę chciał przytulić, także mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Nawet jak będzie pięć tysięcy ludzi, będę siedział tam dziesięć godzin, będę wszystkich przytulał, bo no, to było mega, to było po prostu świetne. I żałuję, że nie było też kilku osób, z którymi chciałbym też się spotkać, ale Nie, muszą być, nie ma takiej opcji, także jeżeli to oglądacie i ten film jeszcze jest przed P G A, zbierajcie kasę, jedźcie na P G A, ja chcę was poznać. To musicie tam po prostu być, bo, bo to będzie naprawdę fajne. I wiecie co? Tak się zastanawiam, czy by może nie zrobić sobie małej przerwy tutaj z tą grą, ponieważ chciałbym nagrać jeszcze drugą. E, I zobaczę sobie może jeszcze na ten kodzik dzisiaj, wprowadzę go. E, I mam nadzieję, że w międzyczasie dopiszecie tutaj jakieś komentarze odnośnie gry, odnośnie meetupu, jeżeli byliście, to też piszcie w komentarzach. E, ogólnie jak się wam podobało, jak się wam gra podoba, bo tutaj widzicie, pomieszałem to sobie wszystko, grę, kurde, tu meetupy, jeszcze przeżycia, po prostu chciałbym tam wrócić. E, także ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zlajkować, jeżeli się tylko podobało. E, I oczywiście komentujcie, komentarze jak najbardziej wskazane i pomoc do gry i w ogóle wasze odczucia po meetupie, jeżeli byliście, jeżeli oglądacie ten film. Także ja pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękuję za oglądanie, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materia- materiałach z Settlers Online, ponieważ na pewno się pojawią, bo mam taką chcicę sobie zagrać, a mam jeszcze jedną drugą grę podobną do tej i zapraszam na nią całkiem niebawem. Także do zobaczenia wszystkim, bye bye.